Dzień dobry, Katarzyna Mazur, Biznes Raport Gazety Finansowej. Naszym gościem jest dzisiaj pan Artur Czuba, Associate Director w dziale doradztwa inwestycyjnego Avison Young w Polsce. Tematem, wokół którego dzisiaj będziemy się koncentrować, jest rynek nieruchomości komercyjnych. Panie Arturze, tak na początek, dla jasności, dla wyjaśnienia naszym słuchaczom, naszym czytelnikom, jak wygląda rynek nieruchomości komercyjnych w Polsce? Jakie segmenty są na nim funkcjonują?
Jasne. Myślę, że tak naprawdę główne sektory, w których my operujemy, w których operują inwestorzy, jest to rynek tak naprawdę magazynowy, rynek handlowych nieruchomości, rynek biurowych oraz teraz taki dość nowy, w miarę szybko rosnący sektor nieruchomości mieszkaniowych na wynajem. To myślę, że są cztery takie najbardziej aktywne sektory faktycznie, na których mamy sporo transakcji. Gdzieś tam na, powiedzmy, widoku widać, że zbliżają się jakieś nowe sektory, ale to jeszcze przed nami dopiero.
Czym charakteryzują się te poszczególne sektory w obecnej sytuacji geopolitycznej, ekonomicznej?
Czym się charakteryzują? No myślę, że każda jest troszeczkę inna tak naprawdę. Każda odczuwa inaczej skutki tego, co się dzieje. Myślę, że powiedzmy zacznijmy może od rynku akurat magazynowego, który od dłuższego czasu bardzo fajnie rośnie, rozwija się. Widać dalej dość interesujące perspektywy. Jesteśmy w czołówce rynków w Europie, jeżeli chodzi o powierzchnię tak naprawdę dostępną magazynową. Cały czas widać niezatrzymujący się rozwój i generalnie bieżąca sytuacja raczej ma też dalej dość mocno pozytywny wpływ na to, co się u nas dzieje. Sporo przedsiębiorstw chce się tutaj rozwijać, widzą problemy tak naprawdę w łańcuchu dostaw, które były zawahane przez to, co się działo w ciągu ostatnich 2 lat. Trochę też teraz się dzieje. Wiadomo, że akurat kwestia, która się na początku roku pojawiła, czyli tutaj problemy wojenne u naszego sąsiada, spowodowały lekkie zawahanie, lekkie zatrzymanie, ale myślę, że dalej jakby w tym momencie nie widzimy tego wpływu jakiegoś znaczącego na to. Na pewno rynek się bardzo rozwija, mamy bardzo dużo transakcji akurat na tym polu. W dużej mierze są to też transakcje portfelowe, gdzie grupa magazynów jest sprzedawana. Tak naprawdę widać pewne wpływy tego, co się dzieje z kosztem kapitału w tej chwili na rynku, kosztem finansowania. Widzimy pewne zniżki akurat tutaj w każdym sektorze, jeżeli chodzi o to, Sprzedający chcieliby dalej jednak sprzedawać w dość atrakcyjnych dla siebie stawkach, ale kupujący gdzieś wymagają minimalnych obniżek. No jest to, mówię, bezpośrednio spowodowane akurat kosztem kapitału, który na zachodzie też troszeczkę podskoczył w związku z ostatnimi zmianami stóp w kwestii euro. Złotówkowe wiadomo, że finansowanie to już jest dużo, bardzo, dużo bardziej problematyczne niż euro, bo jednak koszt złotówki jest nieporównywalnie wyższy, więc też na szczęście nieruchomości wszystkie komercyjne jednak charakteryzują się tym, że czynsze są oparte o euro, więc jednak tutaj tak naprawdę, pomimo tego, że nie jesteśmy w strefie euro, ten sektor nieruchomości komercyjnych, no powiedzmy gdzieś tam trochę wyższym poziomie, tak naprawdę obraca się tylko w strefie euro efektywnie, jeżeli chodzi o cenę transakcji, jeżeli chodzi o finansowanie, jeżeli chodzi o czynsze, więc troszeczkę mniejszy jest wpływ niż gdyby to wszystko było oparte o złotówkę, oczywiście, ale widzimy dalej jednak faktycznie widoczną obniżkę. Nie są to drastyczne jeszcze zmiany, ale naprawdę widać, że one się dzieją. To dotyczy również sektora biurowego, który powiedzmy ze względu na COVID był troszeczkę jeszcze gorzej postrzegany, ale myślę, że na naszym rynku faktycznie nie widać aż tego może w takim zakresie, jakim w niektórych miejscach są widoczne te zmiany. Dalej bardzo fajne transakcje biurowe działy się w tym roku, między innymi największa budynku, który został kupiony przez firmę Google w Polsce. Tak naprawdę oczywiście znowu są pewne obniżki na niektórych aktywach. Oczywiście to jest nieuniknione, ale nie są one drastyczne. Fajne obiekty dalej sprzedają się bardzo dobrze. Wiadomo, że starsze budynki no tutaj w pewnym stopniu będą kierowały się ku jakimś zmianom. Czy to będzie przebudowa na inną funkcję, czy to rozszerzenie funkcji istniejących. Na pewno będzie wiele zastosowań tych budynków, które już istnieją i to się dzieje w tej chwili. Jeżeli chodzi o sektor handlowy, widzimy tutaj jednak bardzo mocny skręt w kierunku tak naprawdę powierzchni convenience, które są dostępne bardzo dla każdego klienta, powodują raczej codzienne przyjazdy na zakupy i są dostępne w bardzo bliskim dystansie. Są to zazwyczaj parki handlowe, z którymi wiążą się też efektywnie niższe czynsze dla najemców, co pozwala im tak naprawdę wchodzić w sektory, gdzie bardziej lokalizacje, w których nie mogliby otworzyć swoich lokali, ponieważ po prostu działanie w galerii handlowej byłoby za drogie w stosunku do tego, ile mieliby przychodów. Widzimy tutaj rozwój faktycznie tego rynku parków handlowych bardzo mocny, sporo transakcji się dzieje, bardzo duży napływ kapitału nowego, zainteresowanego tego typu aktywami, ze szczególnym uwzględnieniem akurat tutaj sklepów tak naprawdę spożywczych, które są niezbędne w takich obiektach dla inwestorów.
Jak wiadomo, no ludzie muszą niestety jeść. Może mogą trochę mniej ubrań kupować czasami, ale jednak no, jedzenie trzeba zawsze kupować gdzieś i raczej lepiej, żeby to było bliżej niż dalej do domu, bo nie każdy chce jeździć pół godziny na zakupy spożywcze. Więc też akurat w tym sektorze oczywiście duże galerie dalej się też sprzedają. Jest to pewnie inny pułap cenowy niż kiedyś był, zdecydowanie, ale również mają swoich inwestorów, takich, którzy powiedzmy faktycznie nie boją się tego sektora, wiedzą, jak on działa, wiedzą, że kupują galerie, które mają ustabilizowaną sytuację, galerie, które gdzieś tam podupadające są, wiadomo, że no, niestety albo będą musiały zostać zlikwidowane. Między innymi tutaj plany z jedną z takich w sumie jeszcze dość świeżych galerii w Poznaniu są związane. W Krakowie galeria będzie wyburzana, już troszeczkę starsza akurat też, więc jak najbardziej ta transformacja tutaj się dzieje, dostosowują się te obiekty handlowe, zmieniają, również dodają różne inne usługi, które powodują, że one są bardziej atrakcyjne na co dzień dla klientów, a nie tylko oferują tak naprawdę zakupy ubraniowe. Więc tak naprawdę podsumowując, to są te takie najważniejsze zmiany w tych trzech głównych sektorach. W najnowszym sektorze akurat nieruchomości mieszkaniowych, który zaczął się tak naprawdę dość mocno w ostatnich latach rozwijać. Zaczęły się dziać faktycznie pierwsze transakcje, tak jak przez kilka lat wszyscy mówili, że to będzie się działo. Faktycznie te transakcje wydarzały się. No, bieżąca sytuacja powoduje, że kupujący troszeczkę dokładniej liczą każdą złotówkę związaną z tą inwestycją. Niestety tutaj czynsze akurat są płacone w walucie polskiej, nie ma najmów na euro w takich obiektach, więc powoduje to pewne ryzyko kursowe dla inwestorów, związane również z finansowaniem takich obiektów. Jednak bank nie widzący zagwarantowanych przepływów w euro no, ma pewne problemy z finansowaniem budynków w euro. Jest to faktycznie problem, który gdzieś tam utrudnia dalszy rozwój tego sektora. Dodatkowo no, bardzo rosnące koszty budowy w ostatnich latach spowodowały, że tak naprawdę no, koszt wybudowania istniejącego takiego obiektu w stosunku do tego, jakie przepływy można generować z niego, powoduje, że no, ta inwestycja w bieżącej sytuacji jest troszeczkę mniej efektywna niż mogłaby być wcześniej. Więc sporo jest rozmów z budującymi i inwestorami na temat tego, czy byliby w stanie jednak obniżać te stawki swoje przy sprzedaży, ale trzeba też patrzeć na to z innego punktu, ponieważ no, te obiekty często powstają na działkach, które są przeznaczone pod usługi. Nie są to obiekty mieszkaniowe, więc efektywnie tak naprawdę Dostępność mieszkań, czyli ta pula cała faktycznie powiększa się szybciej, niż by mogła potencjalnie, ponieważ na tych lokalach usługowych nigdy nie powstałyby zwykłe mieszkania, które można kupować tak naprawdę jako zwykłe mieszkania z kredytem hipotecznym, który powiedzmy teraz akurat troszeczkę zwolnił zdecydowanie przez koszt swój, ale tak naprawdę efektywnie to wszystkie mieszkania działające na lokalach usługowych zwiększają tak naprawdę bazę mieszkaniową dostępną w Polsce, więc raczej myślę, że to w pozytywnym kierunku idzie dla wszystkich. Niektórzy się obawiają, że wielkie fundusze wykupią pół Polski, tak? No, w tej chwili raczej się nie zapowiada, żeby to szło w tym kierunku, na pewno wolumenowym. Raczej nie ma takich obaw. Myślę, że to trochę pochopne wnioski. Wręcz przeciwnie, uważam, że duża część faktycznie tych obiektów efektywnie zwiększa podaż mieszkaniową w Polsce ponad to, co można było zbudować normalnie. Więc raczej patrzę na to w pozytywny sposób. Wiadomo, też dla wielu deweloperów będzie to ułatwienie ze względu na tak naprawdę spadającą sprzedaż mieszkań. Myślę, że oni też zwykłe mieszkania będą sprzedawać do nich. Takie transakcje nawet w ciągu ostatnich tygodni się wydarzały oczywiście, no ale raczej patrzyłbym na ten sektor akurat, no też oczywiście na pewne zniżki, ale myślę, że dalej on będzie się gdzieś tam sensownie kierował w kierunku rozwoju dalszego.
Mhm. Wspomniał pan o tych obawach związanych z tym, że wielkie fundusze wykupią pół Polski w kontekście PRS-ów. Jak takie komentarze i w gruncie rzeczy taka niepewność prawna wpływają na nastroje inwestorów?
Myślę, że akurat sytuacja niepewności prawnej mogłaby być zdecydowanie ułatwiona, gdyby powstały już obiecywane tak przez wiele lat rozwiązania funduszowe, które pozwalałyby inwestować też polskim inwestorom w nieruchomości w dość efektywnych strukturach podatkowych. No jednak w tym kapitale, który inwestuje w Polsce, widać bardzo mały udział polskiego kapitału efektywnie. Zazwyczaj jest to kapitał czy to z zachodniej Europy, czy ze Stanów, czy to z Afryki, czy akurat środkowa Europa, czy wszystkie północne regiony Europy. Jak najbardziej wszystko poza Polską. Udział polskiego kapitału jest bardzo mały. Myślę, że to związane jest również z historią, która w Polsce się działa, tych funduszy. Jednak raczej dość negatywne wrażenie zostawiały. No, jak widać po rynku akurat mieszkaniowym, raczej Polacy kierują się akurat tutaj takim prostszym rozwiązaniem, czyli kupują po prostu sobie pojedyncze mieszkania, które chcą wynajmować. Jest to na pewno związane z dużym wysiłkiem, związanym z wynajmowaniem, z brakami najemców, z remontami. No jednak gotowe struktury funduszy pozwalałyby tak naprawdę uniknąć wielu problemów związanych z wynajmowaniem i ryzyk związanych z wynajmowaniem takiego mieszkania.
Pozwalałyby się angażować czysto kapitałowo, tak naprawdę nie związany byłoby żaden inny wysiłek z tym. No ale niestety czekamy cały czas na te rozwiązania. Myślę, że faktycznie jeżeli one się pojawią i nie będą takie ograniczone, jak to akurat działo się w tych wstępnych analizach, czyli albo rynek mieszkaniowy, albo tylko rynek komercyjny, myślę, że to powinno być raczej dość luźniejsze, jeżeli chodzi o te normatywy, co powinny te fundusze inwestować. Raczej ludzie powinni móc sami decydować o tym, czy wolą kupić biurowiec, czy magazyn, czy centrum handlowe, czy po prostu udział w bloku, tak naprawdę. Ale no, liczę, że kiedyś się uda w końcu doprowadzić do tego, żebyśmy mieli te struktury, żeby udział faktycznie polskiego kapitału mógł wzrosnąć, bo jednak fajnie by było, gdybyśmy faktycznie mogli czerpać korzyści też z rozwoju Polski, tak, bieżącego.
Wspomniał pan wcześniej, że polski rynek magazynowy jest w czołówce europejskiej. Co jest naszą przewagą?
Naszą przewagą myślę, że akurat na pewno przez bardzo długi czas i dalej jeszcze pewnie jest kwestia tak naprawdę efektywnej ceny pracowników, którzy tutaj działają. Ona może już nie jest tak radykalnie niższa, jak była kiedyś, ale na pewno dalej jest dość spora dostępność tych pracowników. Może w nie najbardziej wydrenowanych lokalizacjach, takich przy największych miastach, faktycznie tam są gdzieś troszeczkę większe problemy, dlatego też rozwój magazynów przenosi się teraz do mniejszych miast, regionalnych bardziej, w których dalej dostępność ludzi do pracy jest dość wysoka. To doskonale widać po transakcjach, po budowach. Na pewno spory wpływ ma na to też jakby nasz rynek transportowy, który jest bardzo mocny. Tak naprawdę polskie firmy transportowe działają w całej Europie. Były tutaj różne zakusy prawne na uregulowanie tej kwestii, utrudnienie może troszeczkę takiej działalności. Miejmy nadzieję, że dalej będziemy mogli być w czołówce też również transportowej i to wszystko jednak tak naprawdę wiąże się ze sobą. Oczywiście też rozwijająca się cały czas siatka dróg w Polsce, która jest niebywale istotna akurat przy tego typu inwestycjach. Tak jak wcześniej wzdłuż autostrad mogły powstawać takie obiekty, tak jak teraz powstają coraz częściej drogi ekspresowe łączące mniejsze miejscowości troszeczkę od tych głównych miast. Przy nich są też również ciekawe, fajne węzły, ciekawe różne miasta, w których jest bardzo dużo ludzi do pracy, często z dużym doświadczeniem też związanym może z tymi sektorami, w których akurat ci inwestorzy chcą operować. Więc jak najbardziej jest wiele czynników faktycznie, które powoduje to, w jakiej sytuacji jesteśmy. Mam nadzieję, że większość z nich nie będzie aż tak szybko zatrzymywana w związku z tym, co się dzieje.
Jeżeli chodzi o rynek biurowy i rynek handlowy, to są dwa sektory tego rynku komercyjnego, które pandemia jakby najbardziej wyhamowała, ale też zmieniła. Jakie Doświadczenia z tej sytuacji pandemicznej zostały na tych rynkach do dzisiaj i czy to są takie długotrwałe zmiany, które spowodowały jakąś ewolucję tych rynków?
Jeżeli chodzi o sektor biurowy w krótkim terminie, jakim powiedzmy teraz tak naprawdę dalej operujemy, ciężko jest jednoznacznie określić, jaki będzie efekt tego. Wiadomo oczywiście, że najemcy starają się przeprojektować też swoje biura, przy przeprowadzkach starają się troszeczkę zmienić. Faktycznie to, jak ustrukturyzowane jest biuro, wiele firm pozwala na to, żeby pracownicy pracowali zdalnie, przyjeżdżali na przykład na kilka dni tylko w takim systemie hybrydowym. Oczywiście są firmy, które zupełnie zdalnie są w stanie działać i potrzebują bezpośrednio tylko miejsce spotkań, tak naprawdę dość rzadka. Więc jak najbardziej ta struktura biur, układy, przestrzenie, które są potrzebne, zmieniają się. Firmy starają się dostosowywać do tego. Faktycznie każda odpowiednio w swoim zakresie. Niektóre są troszeczkę bardziej radykalne, niektóre raczej wolą utrzymać się w systemie gabinetowym, trzymać pracowników w biurze, <clears throat> więc to nie jest tak, że wszyscy nagle się zmienili. Raczej jest tutaj faktycznie podział na tych, którzy troszeczkę bardziej chcą iść do przodu i ewoluować. Jeżeli chodzi o to, w jaki sposób firmy działają, są też takie bardziej tradycyjne rozwiązania, ale w takim krótkim okresie jak teraz oczywiście były duże hasła o tym, że biura nie będą aż tak może oblegane przez najemców. Póki co jakieś drobne zmiany widać, ale to nie jest tak, że nagle najemcy mówią, że potrzebują 1/3 powierzchni i w ogóle chcą się wynieść. Wręcz przeciwnie, dużo firm cały czas się rozwija, chcą podpisywać nowe powierzchnie ładniejsze, żeby cały czas być atrakcyjne dla pracowników, o których jest w tej chwili dalej nie aż tak łatwo w Polsce. Stopa bezrobocia jest dalej bardzo niska, więc jak najbardziej te firmy dalej wiedzą, że muszą konkurować o pracownika, który może jest troszeczkę dalej tańszy niż na zachodzie, ale jednak też na wewnętrznym rynku już spora konkurencja jest. Jeżeli chodzi o sektor handlowy, większe obiekty oczywiście od dłuższego czasu już nie były tak naprawdę rozchwytywane przez inwestorów. Na pewno wyceny były troszeczkę niższe niż kiedyś przy rekordowych wynikach faktycznie transakcje się zawierały. Ale to nie jest tak, że dobre galerie nagle są zupełnie bez zainteresowania od inwestorów. Tak, pojawiają się nowe grupy kapitałowe w Polsce, które poszukują faktycznie dużych galerii handlowych, nie tylko tych małych, jak najbardziej oczywiście jakieś tam dyskonto będzie musiało być przy tych transakcjach w stosunku do tego, co kiedyś, ale tak naprawdę jeżeli obiekt ma cały czas dobre wyniki, jeżeli sprzedaż w tych obiektach jest bardzo dobra, to nie ma powodu, żeby inwestorzy myśleli, że ta galeria jest słabą inwestycją, bo widać to po wynikach, widać to po najemcach, którzy są dalej zadowoleni z bycia w tych obiektach, po ich sprzedaży, która powoduje, że faktycznie śmiało mogą podnosić swoje czynsze gdzieś tam ze względu na inflację. Tak, oczywiście teraz sporo jest rozmów na ten temat, co powiedzą najemcy w takich obiektach handlowych w związku z podwyżkami. Często operatorzy spożywczy są na przykład na czynszach złotówkowych, więc tutaj na pewno będą dość solidne wzrosty, jeżeli chodzi faktycznie o indeksację czynszów. Są tutaj pewne obawy, co będzie się działo po tych indeksacjach, czy najemcy w pełni się z tym zgodzą, czy będą jakieś obiekcje, dyskusje z tym związane. W tej chwili ciężko powiedzieć, zobaczymy na początku przyszłego roku, co się będzie działo. A jeżeli chodzi faktycznie o to, jakie obiekty są w największym zainteresowaniu, to tak jak wspomniałem, wszystkie obiekty convenience z operatorami spożywczymi, tak naprawdę gdzie można spełnić wszystkie potrzeby najprostsze, czy to drogerie, czy to jakieś proste sklepy z zabawkami, z gadżetami dla zwierząt, z karmą dla zwierząt, z ubraniami jakimiś sportowymi, dostępne bardzo szybko. Nie każdy od razu musi jechać do wielkiego marketu po proste zakupy. Nie każdy też ma w najbliższej okolicy wielki market, jednak ta dostępność też dlatego się przesuwa do mniejszych miasteczek. Bardzo często takie obiekty dość znacznej wielkości, po 5, 7, 10 tysięcy powstają w miasteczkach w okolicy 10 tysięcy mieszkańców, kilkunastu. Wiadomo, że one nie powstają tylko dla mieszkańców tego miasta, jednak też ze wszystkich okolicznych miejscowości, tak naprawdę mniejszych, mają ściągać ludzi na zakupy do tego miejsca. Jeżeli kolejne najbliższe miasto jest 50 kilometrów dalej, no to myślę, że jednak łatwiej jest podjechać do mniejszej galerii w ciągu kilkunastu minut niż jechać do miasta wojewódzkiego, tak, w którym będzie większa dostępność. No i faktycznie szczególnie od momentu pandemii widać, że te obiekty wszystkie prostsze, które mogły być zazwyczaj otwarte jednak w szczycie pandemii i różnych obostrzeń z tym związanych, mogły dalej operować, są w bardzo wysokim zainteresowaniu. Oczywiście tutaj też jakieś tam delikatne zmiany, jeżeli chodzi o stopę zwrotu, są. Dla każdego obiektu jednak ten koszt finansowania jest wyższy, więc i tutaj też muszą być drobne zmiany. Pomimo tego jednak zainteresowanie jest takie duże, że te zmiany nie są faktycznie aż tak wymierne jak w innych sektorach. Przy czym też oczywiście, no, mówiąc o magazynach, które tam w okolicach 5-4% tak miały transakcje, no to te obiekty handlowe typu convenience są w okolicach 7 do 8% tak naprawdę, jeżeli chodzi o zakres cen. Zazwyczaj, no to jednak zupełnie nieporównywalne, więc dlatego też ta zmiana jest troszeczkę mniejsza niż faktycznie na magazynach, jeżeli chodzi o przeceny.
Na przestrzeni ostatnich kilku lat Polska była atrakcyjną lokalizacją, jeżeli chodzi o inwestycje dla inwestorów zagranicznych. Jak to wygląda dzisiaj z perspektywy wojny bardzo blisko naszej granicy?
No, na pewno na początku roku jednak W momencie wybuchu było duże zawahanie inwestorów, wstrzymali oddech, obserwowali, co się działo. Wiadomo, że każdy jednak podejmując te decyzje inwestycyjne też musi brać odpowiedzialność za te decyzje, tak, w ramach tych funduszy, więc też nie mogli po prostu tak zbyt odważnie iść i po prostu w momencie, kiedy wszyscy monitorowali sytuację codziennie, podejmować istotnych decyzji, było lekkie zawahanie, wstrzymanie transakcji, różne dyskusje cenowe. To minęło dość szybko, raczej bym powiedział. Faktycznie inwestorzy uznali, że jednak jest to dalej bezpieczny rejon. Wiadomo, że patrząc z perspektywy Stanów Zjednoczonych, no Europa jest dla nich troszeczkę mniejszym obszarem, więc powiedzmy Ukraina w stosunku do Polski jest w zupełnie innym dystansie niż my to w Europie tak naprawdę widzimy, gdzie ten podział jest dużo większy i przy takim dystansie już raczej faktycznie uznajemy siebie tutaj za część jakby troszeczkę bardziej zachodnią niż związaną z takim dużym ryzykiem, więc jak najbardziej w tym momencie myślę, że nie ma to aż takiego dużego wpływu. Ostatni incydent związany tutaj z wybuchem na terenie Polski na pewno był też jakimś takim światełkiem czerwonym dla inwestorów, ale raczej nie widzimy, żeby faktycznie oni aż tak bardzo negatywnie na to patrzyli. Też patrzą na to jak jakiś taki raczej wypadek jednostkowy niż sytuację, która mogłaby zagrażać ich inwestycjom. Więc no też już jakby są faktycznie uspokojeni raczej ze względu na to, co się dzieje faktycznie na froncie wojennym w bieżącym momencie, jak daleko jest ten front w tej chwili, jednak przesuwa się w tym kierunku dla nich pozytywnym, więc raczej nie będzie ten ostatni incydent miał aż takiego wielkiego wpływu, jak faktycznie sam wybuch w perspektywie krótkiego okresu.
Rynek nieruchomości komercyjnych to nie tylko inwestorzy, nie tylko transakcje, nie tylko liczby, ale też kontekst społeczny, powiedziałabym wręcz miastotwórczy. Jednym z haseł państwa firmy, takim, którym się posługujecie, jest tworzyć realną wartość ekonomiczną, społeczną i środowiskową dla ludzi i w oparciu o ludzi. Gdyby mógł pan to rozwinąć.
Oczywiście, więc no, nasza firma akurat tutaj na terenie Polski działa od ponad 5 lat już. Jeszcze nie mamy aż takiego szerokiego zakresu usług, na przykład jak w innych krajach, czy to akurat tutaj w największym akurat kraju w Europie, dla nas w Wielkiej Brytanii, gdzie tak naprawdę my jesteśmy firmą, która doradza również instytucjom rządowym w bardzo szerokim zakresie, Pomagamy projektować różne miejsca, plany tworzymy miejscowości, więc tutaj tak naprawdę ten aspekt, powiedzmy, tworzenia terenów dla ludzi w naszej firmie jeszcze lokalnej nie jest aż tak bardzo poruszany jak faktycznie w innych krajach, gdzie te usługi już istnieją. W ramach, powiedzmy, naszej firmy lokalnie my jesteśmy doradcami inwestycyjnymi, doradcami technicznymi, mamy dział usług oraz wynajmu powierzchni biurowej, więc jakby jeszcze się rozwijamy, żeby faktycznie to pełen spektrum usług oferować. I wtedy na pewno będę mógł powiedzieć, że faktycznie dopełniamy tej obietnicy i spełniamy to hasło nasze, ale na pewno kreowanie wartości, no jak najbardziej akurat mi najbliższym działowi, czyli inwestycyjnemu, jest niezbędne. Nie lubimy doradzać inwestorom, kiedy nie jesteśmy w stanie faktycznie dodać wartości. Uważamy, że praca nas jako tutaj doradców jest niezbędna tylko jeżeli faktycznie jesteśmy w stanie kreować wartość dla firmy, która nas zatrudnia. Tak naprawdę o to w tym chodzi, nie po to nas zatrudniają, żebyśmy robili coś prostego, chodzi o to, żebyśmy robili coś, czego czasami oni może nie potrafią, może nie rozumieją. Inaczej jaki byłby sens doradztwa, tak? O to chodzi właśnie, żebyśmy potrafili stworzyć dodatkową jakąś wartość dla tych funduszy, inwestorów, kupujących, sprzedających, deweloperów. I myślę, że do tej pory udaje nam się to dość sprawnie robić. Jeżeli chodzi o aspekty takie środowiskowe, to nasz dział jak najbardziej techniczny, który monitoruje inwestycje, sprawdza, czy obiekty są tworzone zgodnie ze standardami, czy to ekologicznymi, czy to tak naprawdę zużycia energii, emisji dwutlenku węgla. Jak najbardziej również się tym zajmujemy, monitorujemy budowę magazynów w najnowszych standardach ekologicznych, więc jak najbardziej tutaj jesteśmy powiązani z tym. Jeżeli chodzi o tworzenie już przestrzeni, no to faktycznie akurat w danym momencie jeszcze nie mamy tutaj takiego działu, który mógłby to pomagać i kreować, ale myślę, że w dłuższej perspektywie na pewno będziemy również mieli taki dział w Polsce i będziemy, mam nadzieję, mogli pomagać rozwijać troszeczkę plany miejscowe może w Polsce, doradzać państwu.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Dziękuję.